Adi! Adi!
Co?
Tu są wrogowie, nie wychylaj się, tam są wrogowie!
Czekaj, zaraz ich zapierdolę. Gdzie?
To nie widzisz? Pełno samochodów.
No to jest skurwysyn.
Kurwa.
I co teraz?
Ty, widzisz jakie U F O się... Ty też masz tam takie U F O, wejdź do garażu? Ty, widzisz to?
Widzę.
Kurwa, ja tam nie idę, ja się tego boję. Ty. Ale tam mamy iść, czy to raczej ma przyjść do nas, bo ja już nie wiem.
U F O niby lata. Ja też nie wiem.
Ty, ale to jest w powietrzu. Ale czekaj, teraz na próbę to trzeba najpierw tego tutaj dziabnąć, czy to... Ty. On tak jakoś nieswojo wygląda, ty zobacz. Chyba się grochówki nażarł.
Wygląda, jakby chciał się spierdzieć.
Hej, tu jestem! Tu! Jeszcze się drze.
Ty, on jest brzu- on jest brzuchomówcą, patrz. A ty skurwysyn.
No on jest żu-, ty.
On nie rusza ustami i mówi.
Ty, to są ufole, ja stąd spadam, ty. Ty, to idziemy do tego, tego, wejdź do garażu, trzeba go zarąbać, nie?
Ty, oni, oni są jacyś dziwni. I uciekamy stąd. A wchodzimy do garażu.
Znowu, znowu ten punkt, Adi. Uważaj, za tobą, za tobą, za tobą! Ja się tam boję wejść.
Pająk! Tu są, tu są jakieś drzwi.
Patrz.
Filip.
Tutaj tran-, Adi, tutaj też transportowali krowy, zobacz, zobacz, Adi.
Pewnie na tych paletach siedziały.
No, w sam raz to jest akurat rozmiar krowy, nie?
Pederaści jebani. A tym pewnie ich doili, patrz.
No tak. Ty, zostaliśmy wykryci.
O! Ja wam dam.
Patrz, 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 widzisz go? Widzisz, widzisz? Nie strzelaj!
Oni...
Stój! Nie!
O, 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 o!
To są nasi! Czekaj, idę się z nimi zaprzyjaźnić.
No ja nie wiem. Ona mnie...
Idę się z nimi zaprzyjaźnić. Ojejku, on strzela!
No widać, że przy, przyjaźni. No. Taliby pieprzone. Patrz, kamerę im rozwalę. Ja wam kurwa dam.
Adi, nie idź tam. To niebezpiecznie wygląda. Ty biorę
Czekaj, B F-a mi coś... What the fuck? Aż mi się B F zbu- zbugował. Normalnie tak go ciachnąłem, że mi zminimalizowało okienko.
Olgo odrzuciło. <laughs> Widziałeś to?
Nie, mi się tak normalnie położył.
I believe I can fly. <laughs> Adi. I believe I can touch the sky.
Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Tocz.
<laughs> Touch? Mocz? Ale że mocz?
Headshot. Mm. Właśnie Fiflax kupił mikrofon.
Taki sam jak ty.
Tak.
Ej, patrz, patrz.
Patrz, patrz, tu jest nasz.
Patrz, patrz. Shisha.
Ty.
Nie ma kurwa palenia, skurwysyny.
Patrz, patrz, patrz coś. Ty, oglądamy telewizję, Adi, patrz.
Nie ma zapłacone.
<laughs>
<laughs>
Ty, tu jest Rusek. Rusek, Adi, nie podchodź. On nie wygląda dobrze.
Ty czekaj, tu jakieś kotlety są. Ty, wlazłem mu na plecy.
Ty, on... Adi, on chyba jest po prochach, zobacz, on oczu nie zamyka.
<laughs> Ty, ja przez noktowizor widzę go. On jest kurwa jakimś zombiakiem. Uciekamy stąd.
Jezu, on idzie za tobą, uważaj! On się na nas czai, Adi. On jest niebezpieczny.
Schowam się w, schowam się w kartonach.
Jezu!
Może mnie nie zauważy.
Dobra, ja idę z tym.
Ci, ci.
<laughs> Boże.
Poszedł, idiota, idiota. Ty tu jest.
Ty czekaj.
Dobra, w dupie go mam. Ej, pokazać ci Boga, pokazać ci Boga, pokazać ci Boga, pokazać ci Boga, patrz.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Patrz, patrz, patrz. Ty, on jest nieśmiertelny. No.
Ale stój tam, zostań tam.
Co ty, co to by...
Widziałeś to? Patrz, ja się rzucę na ziemię, bądź tam. I patrz na mnie, obserwuj, co ja robię. Czekaj, patrz. Czekaj. Czekaj, czekaj, patrz, ja umiem takie kosmiczne triki. Czekaj, jeszcze raz. Odsuń się stamtąd.
Ja pierdzielę.
Widziałeś, ja latałem. Ej, dobra, idziemy, bo te taliby nas tam chcą. Patrz, ktoś tu się zsikał. Z tego auta pewne.
Oj, trochę, trochę, trochę nieładnie tak się ścigać.
Tak to jest, jak toalety zaczynają być płatne w niektórych miejscach.
No tak, no, no widzisz, yy,
No, maklery. I co tu, i co tu zrobisz teraz, kurwa?
cicho.
No co zrobisz?
O, patrz, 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 idę.
Ja widzę, ja widzę, że ty idziesz. Szczelam ich. Murzyni. O, jeden salto zrobił i widziałeś, jak wyleciał?
Strzelaj.
Ha, jaki kutąg. <laughs> E, no jaki makler, zasłonił mi cały widok. Pamiętaj, że gramy na hardkierze. Tutaj nie ma łatwo.
Dzięki, że mi pomogłeś z nim, bo...
To są tacy snajperzy, że oni po prostu bez patrzenia headshoty strzelają. O fuck. Strzelają do mnie. Filip.
Nie!
Filip.
Co?
Ciekawe, co z tymi krowami się stało.
Adi, ratunku, ratunku! Krowy mnie dopadły! Adi, tu jestem, szybko!
To nie są krowi. Weź się cofaj. Ej, no ja tam nie podejdę do ciebie, ziom.
Możesz!
No nie mogę, bo zginę.
Kiedy, jak?
No przecież tu są wszędzie wrogowie.
No to ja cię osłaniam!
No widzę właśnie. Padłem. Kurwa jebana. <laughs> Okej, już jesteśmy. Zabiliśmy ich.
No tak, tak, tak. Patrz, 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 patrz.
Daliśmy radę, bo Filip, bo Filip nie szarżował.
Czołgi jadą, czołgi jadą. O.
No widać, że czołgi.
No tak.
Z, z krowami pewnie.
Widzisz taki... No. Ty czekaj, trzeba...
Ja, to, ja tą zagadkę kiedyś rozwiążę, nie?
E...
Ja kiedyś znajdę krowy w tej grze.
No nie przeskoczyłem przez samochód.
Ej, patrz to, patrz to.
No, ja... I...
I A U I A U Y.
Ali patrz na mnie, <laughs> a popycha mnie.
Ja też tak chcę. Nie no, musimy się schować. Chowaj się! Tutaj też nieźle tyrają. Fuck. Na balkonach są. Uuu! Shit. Bitches. Kurde, on granatem rzucił, czy mi się zdawał?
Rzucił granatem, jestem pewny.
O kurde, obo obok mnie! Jak, jaka siła w ogóle, jak ten granat tu doleciał do mnie. Wszyscy padają jak muchy.
LOL, ja też zaraz padnę.
To się chowaj. Fuck, bazułkami do mnie strzelają. Kurde! Ej, padłem! Chodź tu do mnie, chodź tu do mnie, tylko uważaj!
Gdzie ty jesteś?
Chodź tu biegiem, skacz i się kładź tutaj, dosłownie się kładź. Kładź się. Kładź się tu, żebyś był bezpieczny. Shit, ale oni są mocni. Jebani. Pewnie przez, jaki, przez jakichś pieprzonych...
Lol, lol, latrun, lol.
To wra...
Adi.
Pewnie jakiś samuraj ich wyszkolił. <laughs>
Nie mogę się wrócić.
Ching chang, motherfucker.
<laughs> O lol.
O, shit! Jak oni tymi bazukami tu strzelają.
<laughs>
Chiński motherfucker.
No tak.
LOL! No jaki... What?
Wychyl się, gnoju jeden.
Strzeliłem go w dupę, jeszcze chodzi. Leżeć.
Lol, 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 lol.
Tak. LOL!
Ja?
Gdzie?
Ja? Gdzie? No tak? Tu jest.
No ile was tu, ja pierdzielę! Zabili naszego. Tym, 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 tym.
Przeszliśmy to. O!
Ja tu wchodzę, ja biorę tego.
Wszędzie. O, trudno. To ja muszę tego bardziej zepsutego.
A ja biorę tego. Będę strzelał.
A ja jadę z tym gościem z tyłu. Z tym, co go żeśmy uratowali.
Żyd, żyd, żyd.
Adi, Adi.
Co?
To pewnie teraz będą krowy.
Tak. Ej, patrzcie, tam światła gasną, jak w to strzelam. Lol. Lol.
Jak się strzela w te szyby z y, światłami, to normalnie światło znika, że po prostu... Po prostu nie ma.
O lol! Wybuchł!
Cienias. <laughs> Ciota, unsów, żal.
<laughs> Tak?
Full auto, śmieci.
Adi, strzelam w ciebie.
Dzięki za wsparcie.
O!
Coś wybuchło mi za mną.
To ja.
Coś mi za mną wybuchło. <laughs> Jakie bugi, what the fuck? Patrzcie to. To jest najgorszy bug w B F, jak ja tego nie lubię. Nie ogarniam.
Czego?
Zobaczysz na filmie.
Ta, ci ludzie spadają tak niby i nie spadają.
No.
No to ja też tak mam.
Nie lubię tego. To mnie to... Ej, zostań tutaj, dobra? Zostań w tym samochodzie, nie wychodź jakby. Okej?
No.
Nie wychodź, tylko jak ci się pojawią ludzie, to strzelaj do nich. Tu jest bardzo trudno. A ja się tak scwanię. I zamontuję tu ładunki. Nie, to mi tak nie wyjdzie.
Dostałem, Adi!
Jakie salto!
Szybko, go, go, go! Teraz przechodź, ja cię osłaniam.
Nie osłonisz mnie, bo nie widzisz wszystkich. Dobra, strzelaj do nich byle gdzie. Udało mi się. <laughs> Dostałem bazuką, ale kit. Kwestia skryptów. I co teraz? Teraz ja mam działko.
Lol. Ktoś do mnie napisał, ale spoko.
Strzelaj do nich. Nie było słychać chyba nawet.
Czekaj, ale zobaczę kto. Oskar, już jestem.
Dobra. Ma clear.
Jak skończymy tą misję, to dos- dodamy, nie?
No.
Dobra, dajesz! O, gnoje, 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 gnoje! O! O i to jest najgorszy moment.
K F C! Nie, nie wiem co tam pisało, zniszczyłem. O, siema. Tu będzie przesrane. Wiejemy makler. Uciekaj od razu do tego budynku i nie wychodź. Siema, no. Uciekaj stamtąd, ja cię nie podniosę.
A myślę, że to wróg. Patrz, nie zapłacili kablówki.
Kurde, trzeba tych, w tych, tych z budynku najpierw zabić, ale nie wychodź z tego pomieszczenia. Kurde, jest tu gdzieś snajperka? Chyba jest snajperka, ale... Zostań tutaj.
Nie, to nie jest to! Czekaj, padłem, ale czekaj, nie...
Ja też padłem.
Kurde, dlaczego Filip? <laughs> Ajej, po tej dużej porażce jesteśmy znowu w tym miejscu.
A no, niestety.
Fiflax, demon, demonów.
LOL! Ja tu ginę.
No mówię, nie...
Adi, ratunku!
LOL.
Nawet tu mnie ściągnęli.
Mamy teraz taką taktykę, strzelać stąd i nie wychodzić. Chociaż i tak jest trudno. Fiflax się czai.
Ej, w ich się nie da trafić. Od jednego zdjąłem. No zasłaniasz mi, gościu.
Ej, ja mam... Nie, ej, gdzie jest moja snajperka? Nie mam snajperki.
Adi, Adi, Adi!
Co?
Strzelają! Nie wychylaj się!
Dobra, walić tutaj, będę stał przy drzwiach, aż się pozabijają sami nawzajem.
Patrz, cisza jest. Tak, taka cisza.
No, wyszedłeś i headshot. Kurde.
A oni nic nie obrywają, nasi ci współpracownicy, zobacz ten.
A on jest przy wejściu, nie?
No.
A my tutaj stoimy i giniemy. Ty... E, nie, Filip, wracaj.
Bo...
Zginiesz, wracaj. Wracaj.
Mnie tu nikt nie widzi. <laughs> Łajzy.
Żebyś nie zginął, bo mi się nie chce od znowu tego przechodzić.
O lol!
Ale coś...
Bazuką. Przestraszyło mnie to.
Masakra. Nie lubię tak strzelać.
Ściągnąłem jednego.
Już ich praktycznie nie ma. Za chwilę przyjdzie pomoc, to by nas będą mogli eskortować.
Ach, ten u góry mnie strzela.
To weź się chowaj, żebyś zawsze miał full H P jak ten. Czekaj, zdjąłem go chyba, tak.
Dobrze. Ju!
Gdzie oni są?
Wróciłem.
O fuck.
<laughs> Gdzie oni są? I teraz taki jeb.
Rzucę im tam grenade'a, niech giną. Uuu, fuck. No tam jest menda. No już, eskorta, bierzcie nas stąd, ja tu nie chcę być.
Ani ja.
To jest najgorsze miejsce, no co jeszcze mamy robić? Przecież nikogo nie ma prawie.
Hmm. Tak cicho się zrobiło. Wystarczyło zabić tych... E, fuck, oni tam są na dachu. Ej, kosę mi wstawił, Filip. Ej, co oni tu robią?
Gdzie jest?
No, plecy mi zrobi.
Oj, mi też! Nie!
Ja jebie. Zostawili mnie! Ja tu leżę sam. Oni mnie zostawili. Ja nie mogę, oni mnie zostawili. <laughs> Oni mnie zostawili, nie. Co to było? Fuck.